Cześć, przychodzę ze skończonymi produktami. Płyn, mówię, odświeżacz powietrza, waniliowe ciasteczko. Słuchajcie, bardzo, bardzo mocno pachnie. Tak pachnie świętami naprawdę. Słuchajcie, ja to teraz używałam na końcu wiosny. Więc to takie było wow, wchodzę do pomieszczenia, gdzie Ebris leży, czyli mój pies, na wiatrołapie i po prostu uderza mnie ten zapach świąt. No więc zdaję rezultat, zapachu psa nie czujesz. Więc no takie dobre 9 na 10 spokojnie mu daję. No i La Cobra, różowy woman, słuchajcie, Pink Woman, La Cobra. Taki se ten zapach, powiem Wam, nie urywa, pachnie 5 minut w maksie. Nawet nie umiem porównać, z czym to jest zapach, bo to ani nie pachnie kwiatami, ani nie jest taki słodki, ani jest kwaśny. Trudno mi powiedzieć, co to za zapach. Ja myślę, że po prostu jakiś tam konsystencja zapachu im została i po prostu utworzyli taki zapach. Nie wiem, w oryginale może tak pachnie. Wiecie, że to jest podróba podróby podróby, więc może w oryginale to też tak delikatnie pachnie. No powiem Wam, że te 100 ml nie było w cenie. W maksie daję mu naprawdę 2% na 10. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, pa pa.